Będzie załatwiona. A mimo to po 4 dniach zmienił pan zdanie. Przestał odbierać telefon. W trzecim dniu pana wizyty u protestujących zostało podpisane między protestującymi a pana kancelarią porozumienie. Myśleliśmy, że mamy do czynienia z człowiekiem honoru, który nie rzuca słów na wiatr. Niestety, pana postawa bardzo nas rozczarowała. Wychodzi na to, że nie jest pan prezydentem wszystkich Polaków. Nie jest pan godzien sprawowania swojego urzędu. Już w czasie kampanii prezydenckiej w 2015 roku był pan w Toruniu i powiedział pan, że niedopuszczalne jest, że matki niepełnosprawnych dzieci wychodzą na ulicę i domagają się podstawowych praw człowieka. Nasze postulaty wykorzystał pan w swojej kampanii prezydenckiej, a gdy nadszedł czas ich spełnienia, pozostawił nas pan bez pomocy. Oskarżamy pana prezydenta o brak empatii i wrażliwości. Dziękuję.